Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gothica Trójki. Jesteśmy, w sumie nagrywam piąty odcinek z rzędu na zapas, więc super jest. Idziemy do Ashtona po ekipę. Jak już tutaj jestem, to chcę to zrobić po prostu, nie? Będzie najszybciej. Tylko kurczę, o Ashton, siema.
Marik mnie przysłał. Zabieram twoich ludzi.
Co? Niby dlaczego?
Mamy uporać się z bandytami na drodze do farmy Domenika.
No, czas najwyższy.
I od razu sobie daninę weźmiemy.
Możesz wziąć Kosea Fedora i Ugo. Tylko zwróć ich w jednym kawałku.
Tracą wolność. Został ci jeden dzień, okej. Okay. To pójdziemy i to zrobimy teraz, nie? Co tam się będziemy pieprzyć? Nie ma co, nie? Weźmiemy ze sobą ziomali i niech nam tu pomagają, niech tu robią robotę, nie? I bandytów tam wziąłem, kurde, pozabijałem. Super sprawa to była w ogóle, nie? Chodźmy, zobaczymy, co tu się dzieje. Jak tam wygląda temat. Zrobimy to, ten będzie chyba krótszy odcinek niż poprzedni, bo po prostu nie mam aż tyle czasu, żeby go nagrywać. Tyle tak sobie zawaliłem wszystko, ale ze spokojem będzie ok, damy radę. Wiadomo. Jeszcze muszę zaraz zmontować sobie film z Kronik pierwszy, który dzisiaj nagrałem, wrzucić dzisiaj jeszcze, no powiem wam, że jest kurwa kupa roboty, nie? No trudno. Taki sobie wybrałem hobby, nie? Mogło być prostsze, a wybrałem trudniejsze raczej. Dobra, gdzie wy kurwa jesteście? Idziecie? Halo. Odjebało wam? Za mną. No już, dobra, zajebiście. Teraz chciałbym, żeby wszyscy trzej przeżyli, bo kojarzę, że chyba robiłem to w poprzednim gameplayu i wydaje mi się, że nie przeżyli mi wtedy wszyscy. Tylko się raczej wyjebali na ryj. Znaczy jeden się wyjebał na ryj. Kupiec w ogóle co stoi.
Dam ci popalić.
No dobra.
Ani kroku dalej.
No. Wow. Pyk. No fajnie, nie? Bandytów to jest od zajebania. Jej, dobrze nam idzie. Wykurwiście, <laughs> nie ma co. No, a to ten kupiec się wypierdala zaraz. Pyk. Dobra, tutaj jest łucznik, którego bym sobie najchętniej wyjaśnił w pierwszej kolejności, bo będzie denerwował.
No dobra. Potion. No i po kolei, po kolei. Wypas.
Urwę ci łeb.
Łe, kurwa, no ilu was tu jest? Ochujeli ty. Dobra. W miarę po kolei damy radę sobie pozabijać.
Ani kroku dalej.
Dobra, to będzie dobrze. Kusznika to trzeba w ogóle. Jezus. Chrystus, no. Kurwy jebane, no. O Boże, przecież to gorsze niż miasta odbijanie jakiegoś normalnie. No dobra. Ten leży. Prześmieszny bandyta, to jest w ogóle hit. Dobrze, że przeciwnicy tak za nami nie, tak z nami się nie bawią, bo by była lipa w chuj, nie? Dobrze, że oni raczej stoją w miejscu, jak strzelają z łuku. No tak po kolei, do tyłu. Po kolei. Dobra.
Dobra, trzeba było ze mną zadzierać.
Ty, a ty się tu zrespiłeś za mną? Aha. Fajnie. Dobra.
Szybki potion. Ze dwa razy. Jakiś kupiec w ogóle. O, no i się zrespił z nami ty. Okej. To jest zajebiście zrobione, mogę ich teleportować sobie tu. Wtedy zwiększam ich szanse na przeżycie.
Słabo może?
Dobra. Teraz spróbujmy się zająć tymi chujami z łukami. Dobra. Jakiś zbiegły złodziej, jakieś chujki.
Ani kroku dalej.
Dobra, dobra, wycofajmy się w takim razie.
Rozerwę cię na strzępy!
Po kolei. Dobra. Fajnie.
Rozerwę cię na strzępy.
Idziecie tu? O kurwa. Słoiczek potki. Jednej, drugiej. Kurwa.
Dobra robota.
Kurwa, no nie, no nie, no tak dobrze już szło. A ja nie zapisałem, ja pierdolę. Za kurwa głupia gra jebana, ciężka. Wypas. Szkoda słów. No dalej, chodźcie tu. Dalej, dalej, dalej. Myślicie, że mam czas?
I ognistą strzałę w dupę zapakuję, to będziesz miał. A gdzie Fedor?
Słabo może?
Dobra, ten leży.
Popełniłeś błąd, zadzierając ze mną.
Ani kroku dalej.
O Jezus Maria, ale bym się wyjebał prawie znowu. Ale teraz na drugą stronę ze spokojem. Zostaniemy i zaraz nam się zrespią tu nasi. Bo jak to tak działa, to to jest dobre, bo to dużo nam może dać. No idzie wy. No dalej, gdzie, gdzie są ci moi? Dobra, na razie. Gdzie wy się tu bijecie? Gdzie są te głupki moje? Jest Fedor. A oni tutaj się biją. Co za kurwa gnoje.
Pokazałeś mi.
Dobra, ano.
Popełniłeś błąd, zadzierając ze mną.
Ja nie wiem, jak ja w tym Nordmarze sobie tu poradzę tej. Dobra, wszyscy żyją na razie, więc zapiszemy. Mam nadzieję, że żaden tutaj wyjebki nie zaliczy.
Ja ci pokażę.
Wow. Pieczeń. Ze dwa razy. Dobra, na razie. No i znowu czwórka na mnie. A. Dobra. No tak sobie będziemy biegać w kółko, nie?
Ani kroku dalej.
Aż gdzieś tych moich debili nie znajdę.
Nie no, fajnie mi pomagacie, że ja biegam czterech na mnie, a wy, wy się tu z dwoma jakimiś pizdusiami bijecie, nie? Dobra, elo. Po kolei. Po kolei to ja wszystkich tu wypierdalam, nie? Nie, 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 nie. Ja pierdolę, ej. dwanaście minut się biję z tymi bandytami.
Rwę ci łeb.
A, w tych się wpierdalam. A, a ci mi po razie dali i już kurwa się prawie wyjebałem, nie? Samowite. To za głupia gra. Dobra, trochę ich tu obić.
Ja ci pokażę.
O nie.
Pokazałeś mu.
Zaraz mnie trafi szlak. Będzie cały odcinek. Będę łaził i będę się bił z bandytami.
Ani kroku dalej.
Serio. No dalej. Możesz kurwa go nie wywalać. Nie możesz, tak? Ja muszę się wyjebać, żebyś ty kurwa coś zrobił, tak? Nie no, wypas. Zajebisty jesteś. Ja nic nie zrobię w tym odcinku więcej, naprawdę. No, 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 dalej, chodź tu. Pyk. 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 Pyk, dobra. Nie wiem, chyba jesteśmy w dobrym momencie, żeby zapisać, mam nadzieję. Pyk. Nie, to jakiś lekko zbrojny bandyta jeden jest jeszcze.
Okaza...
Ugo jak na wprawnego, na wprawnego złodzieja przystało, po prostu wybrał sobie jednego najsłabszego do walki i reszta niech się tam bije, nie?
Nadal rządzę.
Nie, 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 nie. Do widzenia, moi drodzy, do widzenia. Ja nie mam czasu się tutaj denerwować. Dobra, już się znowu prawie wyjebałem. Dobra, wycofujemy. Pijemy potiona. No dalej, zapraszam. Po, po kolei, kurwa. Ja pierdolę, przecież to strzelanie w tej grze jest, kurwa, do chuja niepodobne, nie? Dobra. Nara. Okej. Tu mi się zrespił mój amigo. Dobra, szybki save. Dobra.
Ani kroku dalej.
Wypas. Co to jest? Przywódca bandytów Muras. Wy jeszcze jakiegoś maga macie za przywódcę, to? Aha, fajnie. Jakiegoś maga mieli, kurwa, za przywódcę. Wow. Raz. Dwa.
Ani kroku dalej.
Dobra, po kolei, po kolei.
Uciekajcie, głupcy!
Śmierć frajerom, na razie. Jezu, jakie to było ciężkie. Ten nic nie miał przy sobie. Wszyscy przeżyli nawet. To też nieźle. osiemnaście minut się biłem jakoś z tymi kurwa gamoniami. No niesamowite, tyle co ja tu fikołów i jakichś innych gówien musiałem porobić, to jest hit.
O, po grupowej naradzie zdecydowaliśmy, że za mało nam płacą.
Co masz na myśli?
Kryjówka bandytów jest pełna łupów, starczy dla wszystkich, ale zamiast się nimi dzielić, oferujemy prostszą solucję. Zapłać nam nasz udział, a zostawimy cię w spokoju.
A jeśli odmówię?
Mimo że jesteś mistrzem areny, to nie poradzisz sobie z naszą trójką. Możemy połamać ci wszystkie kości i zabrać dużo więcej niż to, o co prosimy.
Ile chcecie?
Trzy tysiące sztuk złota. Po tysiącu dla każdego, myślę, że to będzie sprawiedliwe.
Nic ode mnie nie dostaniesz.
No cóż, twój wybór.
Zaraz oberwiesz.
Wy tak na poważnie? No dobra, no. Aha.
Nic, nie ma tu nic ciekawego. Nie ma, nic tu nie ma.
Nie no, pozdrawiam, że wy teraz się na mnie rzuciliście, po czym się biłem z nim i zaczęliście mu kibicować. Niesamowite. Dobra.
Hej, ludzie! Walka! Walnij go! Dalej!
Dobra, któryś jeszcze coś chce powiedzieć? No ja myślę. Wow. Ciężka sprawa to była, no ale dobra, zaraz pójdziemy do Marika.
Złamany.
Tam jakąś reputację orków sobie załatwiliśmy.
Zacznijmy od początku.
No ale jeszcze Domenika będzie trzeba tam odwiedzić, żeby nam... Sen. Jezus, dostaliśmy ten sen w końcu. Ja pierdolę. Ileż ja czekałem, żeby zrobić to zadanie w końcu. <laughs> W Ardei. Mówię, tak... No... Tak to będzie wyglądać, moi mili, no. Już się powtarzam, ale no będziemy sobie tak latać, kurde, od miasta do miasta, tam gdzie będziemy akurat mogli zrobić zadanie, no to będziemy je robili.
Złamany. Złamany.
I, i no, no tak to będzie działać. No też będę sobie grać tak, jak mam ochotę, nie? Co mam wam powiedzieć? Tak się to robi, nie?
Tak się to właśnie robi.
Niemożliwe.
Są arcytrudne zamki. I to tyle. W tej miejscówie, dobra. No to po prostu sobie stąd pójdźmy. No, nic tam chłopaki nie powiedzieli, chyba są obrażeni, że nie chcemy im dać pieniążków. Przykro mi. Takie życie. No ale kurde, ten mak mnie trochę zaskoczył, bo nie pamiętałem o tym. Mimo wszystko i no trochę, trochę zaskoczony jestem, nie? Tam jakiś mak tam widzę, kurwa, jakieś lodowe te, mówię, przecież ja z najemnikami jakimiś jestem, nie? Mówię, kurwa, co się dzieje? Dobra, ty.
Widziałem się z przywódcą najemników w Monterze.
Doprawdy, no, najwyższy czas.
Wciąż czeka na daninę z tej farmy. Masz mi natychmiast oddać złoto, albo przybędzie tu osobiście i rozprawi się z tobą.
Yy, dobra, dobra, proszę, nie jesteś chyba na mnie zły.
Tak, tak.
Dobra. Jeszcze nam trochę brakuje, żeby się tam mieć na sto procent to w Monterze. No ale trudno, nie? Marik?
<laughs> Niezły jest, co?
A, strażnik przy bramie, dobra.
Mu...
Twoi ludzie próbowali mnie obrabować.
Dziwi cię to. Kiedy masz do czynienia z najemnikami, zawsze musisz oczekiwać noża w plecy.
Każdy ma swoje problemy, nawet ja.
Wyeliminowałem bandytów na drodze.
Wiedziałem, że sobie poradzisz. Oto nagroda.
Ale to straszne.
Praca warta każdej sztuki złota.
Co do najemników, mam daninę od Domenika.
<laughs> Dobrze. Ta leniwa świnia pewnie mało nie umarła ze strachu.
Wydajesz się nie mieć wątpliwości.
Zatrzymaj złoto. I tak sporo na tym zyskam.
Okej, zajebiście. No to teraz do Cape Dun. Nie do Cape Dun. Nie do Cape Dun, kurwa. Do Ardei. Do Ardei trzeba lecieć. Dobra, lecimy do tego gościa tutaj. Zrobimy to zadanie i będę kończyć. Nawet jak to będzie niecałe pół godzinki, moi drodzy, to i tak. Jak teraz, który rybak był ten?
A teraz pyk, na
Bill?
Nie zawracaj mi głowy.
pewno masz coś lepszego do roboty.
Chyba Bill, co?
Przestań używać magii.
Aha.
Jesteś mądrzejszy niż się zdaje.
Pyk.
Przestań używać magii.
Dobra, on ma spać. Aha. Kurwa mać. Kolczasty dzik, ty.
Okej. No i co teraz? Aha. Koszmarny klucz. Skrzynia koszmarów. Aha, wszystkie moje rzeczy, spoko. Okej. No to spieprzamy stąd. Pyk. Nie spodziewałem się czegoś takiego, szczerze mówiąc. No, brakuje mi siły. Aha, dobra, bo teraz musimy założyć pierścień. pięćdziesiąt sześć punktów mi tu brakuje, no tak. E, tak, bo my tym szlacheckim się bijemy. Ej, dobra, trochę odjebaliście z tym, nie? trzy, cztery, pięć i sześć, dobra.
Rozwiązałem twój problem. Możesz teraz spać spokojnie.
Dzięki. To dla ciebie może się przydać.
Ubranie rybaka, no na pewno będzie mi to w chuj potrzebne. <laughs> To było ciężkie, muszę przyznać. Patrzcie, jak wyglądamy w ubraniu rybaka. Jak taki, kurde, no jak rybak, no. Jak rybak, dokładnie. Jezus Maria, to było ciężkie pokonanie tego dzika dość, ale też jak go zaspamiliśmy, to już było git. Chodźmy dalej. Damy znać, że zrobiliśmy to.
Skończyłem robotę. Rybak nie ma już problemów.
Naprawdę. Wreszcie się postarałeś. Teraz mogę nauczyć cię podstaw myślistwa.
A. Okej.
Potrzebujesz jeszcze pomocy?
Tak, byłoby wspaniale. Ponieważ dobrze poradziłeś sobie z dzikami, kolejne zadanie będzie trudniejsze.
Co mam zrobić?
Przynieś mi pięć skór dzika.
Gdzie mam zdobyć te skóry?
Co to za pytanie? Zapoluj na dziki i zbierz ich skóry. Na twoje szczęście tutaj jest od cholery dzików, na przykład w pobliżu Redok.
Wspaniale. Tak przy okazji, masz jakieś wyposażenie na sprzedaż? Mój ekwipunek nie jest najlepszej jakości.
Oczywiście, że tak. Jesteś w odpowiednim miejscu.
No dobra, spoko.
Mam skóry.
Dobra robota. Sprzedaj mi je, chyba że chcesz, abym je wziął za darmo.
Nie, nie. Szukaj innego głupca. Sprzedam je gdzie indziej. Pokaż.
Dobra.
siedemdziesiąt cztery skóry dzika. Za cztery koła byśmy je mogli sprzedać, ale to sprzedamy mu za tysiąc sto. Handluj, co on tu ma? To oswojenie. Pancerz myśliwego. Dobra, jakieś takie masz fajne rzeczy.
Lubisz polować na dziki?
Lubię, ale nie na aż tyle, by się to nie wiadomo jak opłacało.
Jest dla mnie praca?
Zapytajmy od razu o robotę i będziemy kończyć odcinka.
Jasne. Trzeba oczyścić jaskinię z pełzaczy.
Aha, no dobra.
Znajduje się ona między drogami prowadzącymi z Montery do Vengardu. Handlarze skarżą się, że pełzacze czasami znajdowały się na drodze i ich atakowały. Lepiej zabić te stworzenia, zanim kogoś skrzywdzą. Zadbasz o to.
Zobaczę, co da się zrobić.
Nie zawiedź mnie.
Okej. No dobra, no to udało nam się pokona-, pokonać bandytów przez cały odcinek i, i zrobić, yy, i zrobić to zadanie dla tego myśliwego, nawet dwa. Więc fajnie. Więc ja tymczasem, wybaczcie, że taki krótszy odcinek, ale no po prostu goni mnie czas. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie tegoż odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i komentarza. No i co? Widzimy się w następnym Gothicu. Trzymajcie się i cześć.